Hejka, z tej strony Pusia i z tego, co widziałam pod ostatnim filmikiem, że za bardzo wam się spodobał filmik z koniami, więc pomyślałam, że mogę otworzyć sam kanał z tymi koniami. No i otworzę ten kanał z koniami, może, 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 nie wiadomo. Może, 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 nie wiadomo. No, więc nie wiadomo, ale może być tak, mam nadzieję. Ale jeśli w ogóle, to następny tydzień. Następny tydzień, nie wcześniej niż w sobotę. No więc ja tam jadę takie małe mini wakacje i tam wszystkie takie po prostu rzeczy mogę robić. A tu za bardzo tak nie mogę się tego posługiwać, więc no, więc jeszcze nic nie wiadomo. A jakby co, to jeszcze powiem wam, jak będzie się nazywał mój kanał. Mój kanał będzie się nazywał Horse. No więc sobie tam wpiszcie Horse i wyjdzie wam mój kanał Horse. No, tylko nie wiem, czy będziecie wiedzieli, który to, bo to mogą być różne kanały pod nazwą Horse, ale też jak już będę miała ten kanał, to wam powiem po prostu, na którym miejscu jest mój filmik, albo po prostu gdzie jest te kółko z obrazem kanału i wtedy będziecie to mogli sobie zobaczyć, ale jeszcze nic nie wiadomo. To pa.